Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Wiślackiego Q&A, czyli Wy pytacie, ja odpowiadam. A pytań jest dzisiaj naprawdę dużo. Powiem Wam, że nawet pierwszy raz chyba ze wszystkich pytań nie skorzystam, bo ten materiał byłby po prostu przesadnie długi, ale myślę, że te pytania, jakie zadawaliście, były naprawdę, naprawdę ciekawe, więc szykuje się naprawdę spoko materiał. I jeżeli chcecie więcej takich materiałów, zachęcam do zostawienia łapki w górę, no i oczywiście subskrypcja również mile widziana. A my startujemy z pierwszym pytaniem, które jest następujące. No i takie można powiedzieć od razu wprost. Czy sądzisz, że Angel Rodado jest niewypałem? No oczywiście nie była to jego runda. Dobry początek, lecz niestety potem to się nie przełożyło. Potem ta forma była dużo, dużo, dużo gorsza. Co oczywiście z czego nie byliśmy w żaden sposób, nie jesteśmy w żaden sposób zadowoleni, ale na pewno bym go nie skreślał. Jeszcze jest chyba troszkę za wcześnie, żeby go skreślić. Choć mam pewne zdanie, że on trochę po prostu, jego charakterystyka nie pasuje do naszej gry i to widać. No bo to nie jest piłkarz wysoki, a no, jak on dostaje 500 wrzutek, to co z tego, jak on z tego nie skorzysta w żaden sposób. Oczywiście też w wielu spotkaniach było widać, że nie jest w formie, po prostu nie jest w formie. Sytuacje, które gdy przychodził do Wisły Kraków, wykańczał dużo trudniejsze nawet to były sytuacje, a w tej chwili, no znaczy w tej chwili, w innych spotkaniach miał z tym problem, no nie potrafił no, takiej sytuacji, której normalnie na treningach pewnie strzela, a tutaj no ma ten problem. Więc no może się okazać, że jest to niewypał transferowy, ale no nie, jeszcze teraz ciężko jest to orzeknąć, ale jeżeli miałbym mówić, no to po prostu jego charakterystyka nie pasuje do tego, co chce grać Wisła, czy grała Wisła, bo jak będzie grała, no to się wszyscy przekonamy. Kolejne pytanie odnośnie też kadrowe pytanie. Kogo z obecnej kadry Wisły pozbyłbyś się definitywnie, a kogo na wypożyczenie? Moim zdaniem Patryka Plewkę bym wysłał na wypożyczenie do jakiegoś klubu, w którym by grał i w którym też by trochę się rozwinął piłkarsko. Mam wrażenie, że ten piłkarz no nie rozwija się tak, jakby mógł i rozwija się dosyć średniawo, tak bym powiedział, więc myślę, że to byłby zawodnik, z którego chciałbym wypożyczyć, tylko właśnie nie do jakiejś, właśnie do jakiejś takiej niszowego zespołu ekstraklasy, niech on tam gra, niech on tam też nawet gra, żeby tam się w jakimś klubie, który gwarantowałby rozwój. Nawet to nie musi być ekstraklasa, to może być nawet każda inna liga, tylko żeby to gwarantowało rozwój, bo trochę się źle patrzy na Patryka Plewkę, który no, powinien już wskoczyć na level wyżej, a on cały czas jest na tym levelu, którym był Chociażby gdy grał u Maćka Stolarczyka, tak? Czyli no, naprawdę jego początki, ale nie widać tutaj jakiejś takiej sporej poprawy w jego takim funkcjonowaniu stricte, nie? Więc tutaj jego bym wysłał na wypożyczenie, a kogo bym nie wysłał na wypożyczenie, a pozbyłbym się definitywnie, no słuchajcie, no tu was zaskoczę. No bo oczywiście, no Baltę też bym wysłał, pomimo tego, że on zaczął trochę lepiej grać, ale to też, wiecie, o co chodzi. Według mnie to nie jest zawodnik perspektywiczny. No chociaż Balta trochę bardziej niż na przykład Pereira. Pereira ma 35 lat i on za chwilę w Wiśle Kraków go nie będzie, taka jest prawda, więc no, tylko że pozbywanie się jest trochę średnim pomysłem, <laughs> ponieważ on i tak sam odejdzie, więc nie trzeba się go jakoś bardzo pozbywać, ale na pewno również, no myślę, że Balta to jest piłkarz taki bez jakiegoś większego potencjału na później, więc no chyba że będziemy cały czas w pierwszej lidze, no to on sobie tam może być, no ale myślę, że to jego bym akurat wskazał. Jeśli chodzi o jedną osobę, bo teraz mi przyszła tak na myśl, kogo bym jeszcze wypożyczył, to myślę, mógłby być to również Mateusz Młyński, który no gra jak gra, wiemy wszyscy, jak to wygląda, no kilka dobrych spotkań i to tak naprawdę wszystko. Także tutaj myślę, że tutaj również to jest postać, którą bym wypożyczył. Także myślę, że odpowiedź jest zadowalająca. I kolejne pytanie jest takie skierowane do mnie. Kiedy ostatnio byłeś na meczu u nas w Krakowie i na jakie trybuny chodzisz? Znaczy generalnie tutaj jest fakt taki, że ja jestem praktycznie na każdym meczu, więc tutaj chodzę na mecze, jakby to nie jest tak, że ja sobie tylko gadam, że jestem kibicem Wisły, a na mecze nie chodzę. Nie, chodzę i to na każdy, więc tutaj tak jest od lat 4, że nie ominąłem żadnego, no może jeden mecz ominąłem tak w ciągu całej swojej drogi przez te 4 lata, więc naprawdę no tutaj to mogę tutaj zaświadczyć. A jeśli chodzi o jakie trybuny, różnie to było. Z początków, no, bywałem na sektorze C, bywałem na sektorze A, i, no, bywam na sektorze A i bywałem na sektorze E. No również pojawiłem się ostatniego czasu na sektorze D, także tutaj takie sektory są przeze mnie odwiedzane, ale w większości przypadków od 2 sezonów jestem na sektorze A. Także tutaj tak bym odpowiedział na to pytanie i chodzę na trybuny. Także tutaj jasna sprawa. Dobra, kolejne pytanie też jest takie trochę związane i tutaj nie będzie miło, słuchajcie. Tutaj będą grzmoty. Tutaj będą grzmoty.
Dlaczego nie jesteś na stadionie, tam gdzie prawdziwi kibice Wisły, czyli sektor C? Ty tylko uciekasz gdzieś tam na bok, gdzie nawet nie bardzo chce ci śpiewać. O jest. Bardzo, znaczy, nie, powiedziałem, że tutaj bez tabu, więc że będzie to oczywiście takie Q&A bez tabu, więc tutaj też nie będę się za bardzo hamował w swoich, być może ten użytkownik mnie odsubskrybuje po tym, co mu powiem. Przede wszystkim opowiem Ci historię. Bywałem kiedyś na sektorze C i była taka historia, że przychodzę na sektor i jest kwestia hymnu. I widzę, że tam kilka osób tak dosyć notorycznie myli hymn Wisły. Takie dosyć proste, że zwrotka zaczyna śpiewać inną, prawda, czy tam słowa nie te, w ogóle tragedia. Tragedia generalnie. Potem patrzę, są przyśpiewki, też myli, albo w ogóle nie śpiewa tych przyśpiewek. A to jest cały czas sektor i uwaga, sektor C3. To nie jest jakiś tam C5. C3. C2, C3. Tych okolic, bo różnie chodziłem. C2 albo C3. Powiem wam tak szczerze. To było dla mnie wstrząsające. I ja to rozumiem, że każdy gdzieś zaczyna swoją drogę, idzie czasami na sektor C, bo tam gdzieś tam, nie wiem, ktoś go zabiera na sektor C. I teraz ja się ciebie zapytam, czy w takim razie takie osoby, którzy są na sektorze C, to są prawdziwi kibice? No chyba nie. I powiem ci tak, bardzo mi się nie podoba w tej całej wypowiedzi takie tworzenie jakichś śmiesznych podziałów, które nie powinny mieć miejsca. Nie powinny mieć miejsca, ponieważ tu się mylą pewne definicje kibica. To jest mylona definicja kibica. Bo to nie jest to, że przychodzisz na sektor C, czyli na młyn załóżmy, na każdym innym stadionie, powiedzmy, jesteś na młynie, to jesteś kibicem, a jeśli nie przychodzisz na młyn, to nie jesteś prawdziwym kibicem, jesteś jakimś podrabianym. No nie, no nie. Jeśli chodzi o to śpiewanie, różnie z tym bywa. Wiem, jakby ja też nie mówię, że chociaż ja uważam, że akurat na moim sektorze ja śpiewam w każdym razie, tak? Dopinguję. Gdzie bym nie był, dopinguję. Czy ty uważasz, że ja nie jestem prawdziwym kibicem Wisły? No też jest to takie dalekosiężne, no. Chodzę na każdy mecz, wspieram Białą Gwiazdę na każdym kroku. I nie tylko tworząc filmy na YouTubie, bo to jest jakby takie moje hobby, ale generalnie no, można na różny sposób być kibicem i nie można rozumieć prawdziwego kibica przez to, że chodzi na sektor C. I że to jest jakiś <laughs> zajebisty sektor. To nie jest. No jest po prostu sektorem, który prowadzi doping na stadionie. I tak jest na wielu stadionach. No tak jest akurat, że na stadionie Wisły jest taki sektor C, no i na sektorze C jest też młyn usadzony i tam prowadzi się doping. To jest normalna rzecz. Jakby tak wszyscy musieliby być prawdziwymi kibicami Wisły, to by nam stadionu nie starczyło, tak?
Ja wiem, że tutaj jest taki gdzieś tam, ale uważam, że jest to, i to powiem wprost, to jest sztuczna, śmieszne tworzenie podziałów, które tak naprawdę kibic jest na sektorze A, kibic jest na sektorze rodzinnym, kibic jest na innych sektorach. A wcale nie jest tak, że na sektorze C są tylko prawdziwi kibice. W ogóle słowo prawdziwi, prawdziwi, co jest słowo prawdziwi, nie wiem, prawdziwki tam znajdują, nie wiem, bo to takie jakieś, nie potrafię tego zrozumieć, ale to nie tylko ty robisz tak, znaczy, mówisz o takich rzeczach, więc być może stałeś się ofiarą jakiejś tam manipulacji, bo ja się z tym nie zgodzę. A z tym śpiewaniem, no różnie ludzie podchodzą, a jeśli chodzi o, dlaczego ja na przykład nie chodzę na C, no było parę takich sytuacji, które mi się nie podobały, to jest po pierwsze. Po drugie, ja nagrywam filmy o Wiśle Kraków, są podsumowania, są zapowiedzi, różne formaty. Tam się to nie nadaje. Przede wszystkim ja lubię dużo widzieć na stadionie. I przede wszystkim, no, żeby po prostu nie oglądać drugi raz tego samego meczu po powrocie do domu, tak? Jakby tutaj jest rzecz oczywista. Czasami tak bywa, że oglądam drugi raz, jak nie jestem przekonany co do niektórych zawodników i muszę to jeszcze raz przeanalizować, ale generalnie rzecz biorąc, tak to wygląda, że co? No, generalnie tak wygląda, że no, z kwestii takich YouTube'owych trochę nie chodzę na C. No i też przede wszystkim chodzę z różnymi ludźmi, z różnymi znajomymi, którzy są, nie wiem, pierwszy raz na meczu, drugi i no nie wezmę go na sektor C, bo to nie są osoby gotowe na to, bo to też jest ważne, żeby jednak podchodzić, jakby no zabierasz kogoś na mecz i żeby go zachęcić do tego, by przychodził jednak, a nie żeby później już się na meczu nie pojawił. Także tutaj no taka sugestia, jeżeli miałbym mówić personalnie do mnie, a jeśli chodzi o taką odpowiedź, bo tutaj zły dobór słów, bo gdybyś powiedział, dlaczego nie chodzę na sektor C, to bym ci odpowiedział właśnie tak. Ale to, że powiedziałeś, że tam są prawdziwi kibice, bardzo mnie to wyprowadziło z równowagi, bo uważam, że tak nie jest, po prostu, że tak nie jest. Dobra, tyle. Mam nadzieję, że się nie obrazisz za ten komentarz. Jeśli chodzi o kolejne pytanie, już takie bardzo YouTube'owe, bardzo, powiedziałbym bardzo. Jak oceniasz swój kanał? Chodzi mi o wyświetlenia i sumy. Słuchajcie, no oceniam go dobrze mimo wszystko, pomimo tego, że te wyświetlenia no, są jakie są. Ja wiem dlaczego, no no wiecie, jak gra Wisły byłaby lepsza, to wyświetlenia byłyby z automatu wyższe. Tak mi się wydaje. Suby no, są na dobrym poziomie, więc tutaj nie mam jakichś wielkich obiekcji co do tego. Więc myślę, że idzie to w dobrą stronę. Cały czas do przodu, jak to mówią, także cały czas do przodu lecimy i mam nadzieję, że się nie będziemy zatrzymywać, ale przede wszystkim cały czas płynie z tego przyjemność, więc to jest spoko i myślę, że chociażby dlatego będzie ta moja droga YouTube'owa cały czas kontynuowana. I myślę, że cały czas, wiecie, przy tym się dobrze bawię i sprawia mi to przyjemność, więc czemu miałbym tego nie robić? Nawet jak będą gorsze wyświetlenia, spadną suby, to nie ma to dla mnie jakiegoś wielkiego znaczenia. Drugie pytanie. Co sądzisz o innych kanałach YouTube, które nagrywają o Wiśle? No to ciekawe pytanie, No, mam ogólnie dobre zdanie o tym, jeżeli, znaczy w ogóle, wiecie, ja na przykład współpracuję z innym kanałem, który również nagrywa o Wiśle na YouTubie, no Okiem Wiślaków oczywiście, moje ulubione chłopaki, że tak powiem. No więc oni mam bardzo dobre zdanie, mają duży potencjał, więc jakby tutaj w ogóle jestem zdania, żeby jak najwięcej było tych, żeby było jak najwięcej tych kanałów, bo to będzie wtedy dobrze świadczyło o Wiśle. Jeżeli one będą na pewnym poziomie, dobrym poziomie, to wtedy naprawdę, naprawdę będziemy mieli do czynienia z naprawdę wizerunkowo, wizerunek Wisły się bardzo poprawi. Tak, w tym aspekcie, bo ja nieraz narzekałem na medium samego klubu i niestety to kuleje. Niestety to kuleje i no teraz się to poprawia, bo Jarek trochę więcej swoich pomysłów wprowadza, które na razie są spoko, jakby jest większa taka transparentność, ale zobaczymy, jak długo się to jeszcze utrzyma, bo różnie, różnie z tym bywało. Ale tak, dobrze oceniam, jest jeszcze trzeci kanał Mateusz, który prowadzi swój program, który również moim zdaniem wykonuje kawał, kawał dobrej roboty. Ostatnio wywiad z Piotrem Obiedzińskim. Także no on robi to troszkę inaczej, więc w ogóle te kanały są, każdy jest troszkę inny, nie? No ja mam taki typowo filmowy, Mateusz ma taki kanał bardziej wywiadowy, gdzie on jest prowadzącym, nie jest tym takim powiedzmy showmanem, tak to nazwijmy, tylko no showman to złe słowo z mojej strony, ale no tak to nazwijmy, tylko no właśnie on prowadzi rozmowę, trochę jak Michał Pol, gdy była jeszcze misja Football na Onecie, no to on był takim właśnie prowadzącym, a reszta, no to oni byli tą główną postacią, on tą rozmowę prowadzi.
Także no trochę inaczej, no a chłopaki bardziej celują w streamy. Mam tu na myśli oczywiście chłopaków z okiem Wiślaków. Także tutaj dobrze, że te kanały się pojawiają, bo to jest pewien ruch, który będzie dobrze świadczy o klubie generalnie, że nawet w pierwszej lidze jest duże zainteresowanie tym klubem, tym wielkim klubem z wielką historią. Także mam nadzieję, że usatysfakcjonowałem Cię odpowiedzią na jedno z Twoich pytań. Czy będziesz nagrywał vlogi z domowych spotkań Białej Gwiazdy? Chciałbym jeszcze dodać, że od ponad roku oglądam Twoje filmy i wykonujesz super robotę. A dziękuję Ci bardzo. Czy będę nagrywał vlogi z domowych spotkań? Był taki pomysł, faktycznie był taki pomysł, żeby to robić, ale powiem Wam, że to jest trudniejsze niż Wam się wydaje, ponieważ jedyny sens takiego nagrania, takiego powiedzmy odcinka ze stadionu ma moim zdaniem tylko gdy robicie to z trybuny prasowej. No bo na trybunach, no, powiedzmy z kibicami, no niby fajnie, tylko wiecie, ciężko jest nawet sprzęt wnieść, nie? No bo nie wniesiesz, bo żeby to mieć, no to ten mikrofon zewnętrzny trzeba wziąć, żeby to jakoś było jakkolwiek. A wiadomo, że różnie może być i mogą cię z tym nie wpuścić, bo były różne takie sytuacje. Znaczy, wpuszczą cię, no ale generalnie to tak też ludzie dziwnie na to patrzą, tak prawdę mówiąc, więc człowiek też jak ma się denerwować i gdzieś tam być narażony na jakieś takie nieprzyjemności, czy jakieś wyśmianie, no to też nie o to chodzi. No, na trybunie prasowej jest o tyle dobrze, że tam każdy pracuje, tak? Każdy ma jakiś swój plan, więc się nie za bardzo zajmuje tym, co ty tam robisz. Dostajesz akredytację, rób co chcesz, tak? Tylko z drugiej strony problem jest też taki, że kiedyś akredytację się dostawało, teraz no, ta liczba jest ograniczona, także tutaj jest dużo trudniej, ale być może podejmę walkę, podejmę próbę i parę filmów z vlogów, takich vlogów ze stadionu się pojawi, ale no tutaj nie obiecuję, ale myślę, że jakaś próba zostanie podjęta. Kolejne pytanie. Takie trochę znowu na sportowo, jakie pozycje według Ciebie powinny być, no transfer, chodzi tutaj trochę literówka, ale tak, które powinny być wytransferowane. No mamy Igora Sapałę, który no, jest takim bardziej środkowym pomocnikiem defensywnym i to myślę dobra strona tego piłkarza, bo taka postać nam też jest potrzebna i na pewno jest też nam potrzebny taki zawodnik trochę bardziej środkowy pomocnik ofensywny, więc o takiego bym się jeszcze na miejscu Wisły Kraków starał. No jest też temat skrzydłowego, był o nim film, także zapraszam do poprzedniego materiału. Także no tutaj jeszcze jest to piłkarz w miarę ciekawy.
No i dobrze by było lewą obronę też wzmocnić, bo tam jest tak naprawdę takich dwóch naszych nominalnych lewych obrońców, to jest Niewiadomski i Wachowiak. Także no, takie to nie do końca pewne i uważam, że trzeba kogoś ściągnąć. Oczywiście mówimy tutaj o wartościowych piłkarzach, bo jak zapowiadał nasz trener Radosław Sobolewski, to, że oni właśnie planują ściągać jakościowych piłkarzy, a nie piłkarzy, że tak powiem, na ilość, tak? Na podbicie kadry, żeby ta kadra była szeroka. Bo co z tego, że masz wielu piłkarzy, którzy nie dają ci żadnej jakości, nie dają ci tego komfortu sportowego, a to myślę był też problem. Chociaż jak oceniam sobie to okienko Wisły, to mam wrażenie, że ono wcale, to poprzednie okienko, że nie wcale ono nie było takie złe, bo po prostu tam parę rzeczy nie zagrało, ale generalnie parę ruchów się udało, no takie jak Igor Łasicki, jak co tam jeszcze dalej? Jaroch był dobrym ruchem. No Rodado się wydawał, że będzie dobrym ruchem, a wyszło jak wyszło. Ale nie był to taki zły bywały gorsze okienka, a mimo wszystko to no, nie wystarcza, żeby Wisła Kraków zajmowała godne miejsce, no chociaż to miejsce barażowe. I kolejne pytanie od tego samego użytkownika. Jakiego powrotu do Wisły byś chciał? No i odpowiem krótko, chciałbym powrotu Marcelo, no to by było wydarzenie. No myślę, że na równi, no może nie tak, na równi może nie jak był to powrót Jakuba Błaszczykowskiego, ale myślę, że również no, bym takiego powrotu bardzo, bardzo chciał. A jeśli chodzi o takie na już, no to nie wiem, Last Dance, ostatni Last Dance, <laughs> Last Dance Patryka Małeckiego, no kto wie, no to byłoby też no taki sympatyczny powrót. Myślę, że Patryk w formie mógłby coś Wiśle dać, także no tylko to jest słowo coś, no nie wiadomo co to by było, na pewno gra na poziomie pierwszej ligi, więc no zna tą ligę, ale czy byłby w stanie tą jakość sportową podnieść, no szczerze powątpiewam, ale byłoby to na pewno, byłoby to też wydarzenie, może nie tak duże jak Marcelo, ale na pewno wielu kibiców by się z tego wszystkiego ucieszyło. Kolejne pytanie, tym razem pytanie no takie dosyć trudne, gdzie ja będę musiał trochę wznieść na wyżyny, bo na pewno to nie są proste pytania generalnie. Czy naprawdę powinno się dalej na siłę zatrudniać w klubie w pionie trenerskim podupadłe legendy takie jak Kmiecik i reszta, w cudzysłowie, zarządu wspólnoty mieszkaniowej, czy postawić jednak na profesjonalistów, którzy podniosą poziom sportowy?
Powiem tak, tak powinno być, że, no bo jednak pamiętajmy o tej rzeczy, że ci ludzie, którzy są w Wiśle Kraków, nawet ten Kaziu Kmiecik nasz ulubiony, chociaż Kaziu Kmiecik to jest legenda i uważam, że on akurat najmniej krzywdy robi Wiśle. Bardziej chodzi mi na przykład, że są osoby w sztabie, które działają słabo, a dalej przez tyle lat są w klubie. Przez tyle lat no, gdzieś to nie funkcjonuje dobrze. No nie wiem, lekarze chociażby są problemem, według mnie, że tutaj to mogłoby się zmienić, a się nie zmienia z jakichś tam dziwnych, dziwnych powodów, także tutaj jest to faktycznie, jest tak jak mówisz generalnie, że to się powinno zmienić. Na przykład ja jestem tego zdania, że na przykład jeśli chodzi o Kazia Kmićka, to na przykład nie dać mu właśnie, że on nie jest tam trenerem od napastników, tylko żeby był po prostu gościem, który by pomagał po prostu gościowi, który by przyszedł do klubu jako trener ten, a on by był takim bardziej duchem drużyny, powiedzmy, że też, no bo trzymanie Kazia Kmiecika nie jest głupie, tylko jeżeli mu dajesz inaczej, jeżeli chcemy budować klub na podstawie też legend, na tego DNA, którego już no niestety nie ma w klubie, to można zostawić takiego Kasia Kmiecika, ale nie dać już mu takiej władzy, żeby on nie był nawet tym trenerem, on żeby był taką osobą, dobry duch drużyny, tylko z drugiej strony ktoś powie, ale po co trzymać gościa dla jakiejś atmosfery czy budowania czegoś, czego już nie ma tak naprawdę. No, dlatego no, jestem trochę taki zmieszany tym, więc jeżeli ja bym miał wybrać, gdyby mi ktoś powiedział, to słuchajcie, to przede wszystkim zatrudniłbym dodatkową osobę, która by odpowiadała za te rzeczy, a te legendy bym odsunął bardzo do pomocy mentalnego, bo Kasiu Kmiecik to nie jest to, że on źle pracuje z tymi piłkarzami, tylko potrzebne są nowe metody pracy. My się jakby troszkę zatrzymaliśmy w miejscu i to niestety widać. Widać i widać, widać i jeszcze raz widać. No a lekarzy to bym zmienił. Lekarzy to bym na pewno zmienił. Także no tutaj no zgadzam się z tobą, że tutaj no nie działa to tak, jak powinno działać. I ostatnie pytanie w tym odcinku, też dosyć kontrowersyjne. Dlaczego Błaszczykowski wraz z Jerzym Brzęczkiem żyją w syndromie oblężonej twierdzy oraz dlaczego stosowali bandyckie metody wobec innych osób ratujących klub? Oczywiście jest to wypowiedź Piotra Obidzińskiego, no oczywiście w wywiadzie u Mateusza, który dzisiaj już był wspomniany. Także tutaj no ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ no dlaczego to nie wiem, <laughs> tak szczerze. Znaczy jeżeli chodzi o te bandyckie metody.
Myślę, że chciał się po prostu dopchać do koryta. No, myślę, że to jest wszystko. Oni mają taki styl trochę. Też jeżeli mówimy o tej oblężonej twierdzy, to oni mają trochę taki styl, że jak ich się, bo, znaczy jak ich nie krytykujesz, to oni są świetni, to oni się cieszą. Ale jeżeli ich zaczynasz krytykować, to oni się na ciebie obrażą. No tak jak miało to swojego miejsce na przykład na Stanowskiego, tak? Kuba gdzieś tam kiedyś Stanowski coś tam powiedział nieprzychylnego o Błaszczykowskim. No i Kuba no od razu, no, że tak powiem, foch forever i nie wybaczam. No tak, taki Kuba jest i chyba Jurek Brzęczek też tak żyje. Mają to takie rodzinne. U nich chociaż Jerzy Brzęczek ma czasem coś takiego, że czasami wyjdzie, powie dobra. On bardzo ma coś takiego, że jak robi czasami wszystko, żeby w tych klubach go znienawidzili, nie? Kibice przede wszystkim, że on ma taki, no i są to w pewien sposób, pomimo na przykład wielkiego szacunku, mojego wielkiego szacunku do Jakuba Błaszczykowskiego, to uważam, że czasami no po prostu no są to dziecinne zachowania i no nie wiem, no tak czasami to mam wrażenie, że dorwali się do piaskownicy i się bawią, bo generalnie ten wywiad jakby nie powiedział niczego nowego, znaczy pokazał pewne rzeczy, bo wiecie, jak odszedł Piotr Obidziński, to fakt faktem jest taki, że klub już działał dobrze. Już wystarczyło tak naprawdę robić to stopniowo i jakby wychodziliśmy z tego. No niestety, jak się oni dorwali do piaskownicy, to niestety ten klub trochę podupadł i to widać no, po finansach tak naprawdę jesteśmy w tym samym położeniu, jakim byliśmy kilka lat temu, także tutaj no to gdzieś mnie boli i osobiście uważam, że jest to niefajne. No i te metody no oczywiście no złe, no, świadczące trochę no źle o Kubie, na pewno źle o Kubie, no ale cóż, no historia go osądzi, no. Historia, wiecie, to karma zawsze wraca. Jeżeli Kuba zrobił coś wbrew jakiejś moralności, to za to na pewno odpowie. I to nawet nie jakoś prawnie, czy kibice, tylko on sam zobaczy, że sam go to jakoś, to go pokara, nie? Kuba też jest taki, widać, że te jego wypowiedzi są też takie, no dziwne, bardzo często dziwne, których ja do końca nie potrafię zrozumieć, a jak tylko się go troszkę, no to było widać no, na briefingu pana Tomasza, gdzie on tam nawet o Kubie nic nie powiedział, ale było widać taką niechęć do tego człowieka, że coś tam jednak nie gra na linii Kuba i reszta, nie? Że no może z bratem się jeszcze dogaduje, ale reszta osób myślę, że ma z nim problem.
Myślę, że Kuba też chce być takim szefem wszystkiego, a to nie wychodzi dobrze. No ciężko mi się na to pytanie odpowiada, bo no nie siedzę w głowie Jakuba Błaszczykowskiego czy tam Jerzego Brzęczka, więc no nie wiem, na pewno to jest zastanawiające i na pewno no dziwne, wiecie, jednak mam duży szacunek do Kuby Błaszczykowskiego, no ale no szacunek szacunkiem, no ale te rzeczy mogą dziwić i mogą nas trochę też dołować, bo myślę, że jak na początku też no, oni szli w jednym kierunku, to naprawdę była szansa na to, że ten, że tak powiem, etap, ta struktura będzie działała, no ale no, to za chwilę przestała działać i pojawiły się zgrzyty, pierwsze zgrzyty, a teraz no to już jest zgrzyt na całego. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję Wam za to Q&A. No i oczywiście, jeżeli macie jakieś jeszcze pytania co do tego, co powiedziałem, to piszcie je w komentarzu. Dzięki jeszcze raz, do widzenia, do zobaczenia, do usłyszenia. Piona!